Emmanuel Olisadebe, urodzony 22 grudnia 1978 roku w Warri, to polsko-nigeryjski piłkarz występujący na pozycji napastnika. W 1997 zgłosiła się po niego Polonia Warszawa i 23 listopada zadebiutował w meczu z Dyskobolią Grodzisk Wielkopolski. W sezonie 1999-2000 był jednym z najlepszych zawodników Ekstraklasy, zdobywając 12 bramek, czym przyczynił się do Mistrzostwa Polski Polonii Warszawa. 17 lipca 2000 roku pod naciskiem selekcjonera reprezentacji Jerzego Engela oraz decyzją prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego uzyskał polskie obywatelstwo, mimo że nie spełniał wielu wymogów, m.in. znajomości języka polskiego. 16 sierpnia 2000 roku zadebiutował w reprezentacji Polski w zremisowanym 1-1 meczu z Rumunią, w którym zdobył jedną bramkę dla biało-czerwonych. W eliminacjach do Mundialu 2002 strzelił 8 goli i dzięki jego wyczynom polska kadra poleciała do Japonii i Korei Południowej, gdzie jednak zajęli ostatnie miejsce w grupie z Portugalią, Koreą Południową i USA. Sam Olisadebe zdobył tylko jedną bramkę. Łącznie w kadrze rozegrał 25 spotkań, zdobywając 11 goli. W 2000 roku wyjechał z Polski, by grać w Panathinaikos Ateny, zdobywając z nimi mistrzostwo i Puchar Grecji. Jednak przez następne lata jego kariera gasła, aż w 2011 roku podjął decyzję o jej zakończeniu. Wilfredo Leon to polsko-kubański siatkarz urodzony 31 lipca 1993 w Santiago de Cuba. Już w wieku 14 lat zadebiutował dla seniorskiej reprezentacji Kuby w turnieju eliminacyjnym do Igrzysk w Pekinie, a w wieku 17 lat został jej kapitanem. W 2014 roku trafił do rosyjskiego Zenitu Kazań, przez co nie mógł reprezentować Kuby, ponieważ regulamin tamtejszej federacji zabrania reprezentowania kraju przez zawodnika, który gra w zagranicznym klubie. W 2015 roku uzyskał polskie obywatelstwo ze względu na to, że jego żona jest Polką. W 2018 trafił do Sir Safety Perugia, gdzie występował przez 6 lat, zdobywając raz Mistrzostwo Włoch, 3 wicemistrzostwa i 2 razy klubowe Mistrzostwo Świata. 27 lipca 2019 roku Wilfredo zadebiutował dla Polski w towarzyskim meczu z reprezentacją Holandii, który reprezentacja Polski wygrała 3-0. Z naszą reprezentacją zdobył Mistrzostwo Europy w 2023 roku, dwukrotnie brązowy medal Mistrzostw Europy w 2019 i 2021, Ligę Narodów w 2023 oraz wicemistrzostwo olimpijskie w 2024. W lecie tego samego roku został zawodnikiem Bogdanki Luk Lublin. Yared Shegumo to polski lekkoatleta pochodzenia etiopskiego, urodzony 10 stycznia 1983 roku. Do kraju nad Wisłą pierwszy raz przybył na Mistrzostwa Świata Kadetów w lekkoatletyce w 1999 roku. Uciekając przed służbą wojskową, odłączył się od reprezentacji Etiopii i trafił do obozu dla uchodźców w Otrębusach. Początkowo trenował w Polonii Warszawa biegi sprinterskie, ale wkrótce przeniesiono go do biegaczy średniodystansowych. Polski Związek Lekkiej Atletyki wystąpił w tym czasie z wnioskiem o oficjalne przeniesienie Shegumo do reprezentacji Polski, co nastąpiło w sierpniu 2003 roku. We wrześniu tego samego roku uzyskał polskie obywatelstwo, dzięki czemu w 2004 w Lipsku podczas halowego Pucharu Europy pobił rekord Polski na 3000 metrów. Wówczas jego największymi sukcesami były 3 młodzieżowe Mistrzostwa Polski oraz dwukrotne halowe Mistrzostwa kraju. W następnych latach w wyniku kiepskich wyników nie otrzymał dofinansowania i wyjechał do Wielkiej Brytanii, gdzie pracował jako operator wózka widłowego. W następnym roku zaczął trenować maraton, co okazało się być dobrą decyzją. W 2012 w jego debiucie na tym dystansie został mistrzem Polski. 2 lata później zdobył wicemistrzostwo w maratonie podczas Mistrzostw Europy w Zurychu, a w 2018 roku ponownie zdobył Mistrzostwo Polski w maratonie.
Sebastian Boenisch to niemiecko-polski piłkarz urodzony 1 lutego 1987 w Gliwicach, występujący na pozycji obrońcy. Mając rok, przeprowadził się z rodziną do Niemiec, gdzie spędził całe dzieciństwo. W barwach Schalke 04 w Bundeslidze zadebiutował 11 lutego 2006 roku w wygranym 7-4 meczu przeciwko Bayerowi Leverkusen. W latach 2006 do 2009 występował w młodzieżowej reprezentacji Niemiec, lecz ostatecznie zdecydował się na grę w seniorskiej reprezentacji Polski. 20 sierpnia 2010 roku trener polskiej kadry Franciszek Smuda powołał go na towarzyskie spotkanie z Ukrainą i Austrią. Zadebiutował w kadrze Polski 4 sierpnia 2010 roku w zremisowanym 1-1 meczu z Ukrainą. W lutym 2012 roku Boenisch po raz pierwszy po poważnej kontuzji otrzymał powołanie do kadry na mecz z Portugalią, pomimo iż od września 2010 roku nie zagrał w żadnym oficjalnym meczu. Podczas Euro 2012 wystąpił w pełnym wymiarze we wszystkich trzech meczach polskiej reprezentacji. Po kompromitującym dla biało-czerwonych Euro Boenisch przeniósł się do Bayeru Leverkusen, gdzie grał przez 4 lata. Ostatni mecz w reprezentacji zagrał 10 września 2013 roku w wygranym 5-1 meczu z San Marino. Później bez sukcesów grał w niemieckich klubach z niższych lig. Zakończył karierę w 2020 roku. Matty Cash to polsko-angielski obrońca urodzony 7 sierpnia 1997 w Slough. Swoją piłkarską karierę rozpoczął w Wycombe Wanderers, a w 2014 roku przeniósł się do juniorskiego zespołu Nottingham Forest. Do drużyny seniorskiej włączono go w 2016, lecz niemal natychmiast został wypożyczony do Dagenham and Redbridge, występującym na czwartym poziomie rozgrywkowym w Anglii. Po okresie wypożyczenia powrócił na City Ground i przedłużył swój kontrakt z Nottingham Forest na następne 3 lata. W 2020 przeniósł się do Aston Villa, a debiut w Premier League zanotował przeciwko Sheffield United w wygranym meczu 1-0. W 2019 roku zadeklarował chęć gry w polskiej reprezentacji ze względu na to, że jego dziadek i babcia byli Polakami. W 2021 po potwierdzeniu obywatelstwa polskiego został on oficjalnie uprawniony do występu w drużynie narodowej. Zadebiutował w niej 12 listopada 2021 roku w wygranym 4-1 meczu przeciwko Andorze. Mamed Khalidov to polski zawodnik MMA pochodzenia czeczeńskiego urodzony 17 lipca 1980 w Rosji. W wyniku zawirowań politycznych w 1997 trafił do Polski. Po ukończeniu kursu językowego we Wrocławiu wyjechał do Olsztyna, gdzie ukończył studia na kierunku zarządzania i administracji. Od 2004 roku występuje w zawodach MMA. W barwach Arrachionu MMA Olsztyn zdobył Mistrzostwo Polski do 85 i 90 kg. W 2007 roku związał się z federacją KSW, a już 15 maja 2009 stoczył walkę z Brazylijczykiem Danielem Asasio o tytuł międzynarodowego mistrza w wadze półciężkiej. Walkę wygrał przez nokaut w 70 sekundzie. Pod koniec 2010 roku otrzymał także polskie obywatelstwo i chciał reprezentować Polskę. 28 listopada 2015 roku na KSW 33 znokautował Michała Materlę w 31 sekundzie pojedynku, odbierając mu tym samym tytuł mistrzowski KSW wagi średniej. Na gali KSW 52 przegrał jednogłośnie na punkty z mistrzem KSW w wadze średniej Scottem Ashkamem. 10 października 2020 podczas gali KSW 55 zrewanżował się Ashkamowi już w 36 sekundzie pierwszej rundy. Khalidov tym samym stał się ponownie mistrzem w wadze średniej. 13 listopada jego bilans walk wynosi 37-8.
Roger Guerreiro to brazylijsko-polski piłkarz urodzony 25 maja 1982 w São Paulo. Swoją piłkarską przygodę rozpoczął w Corinthians Paulista, gdzie występował na pozycji lewego lub ofensywnego pomocnika. Po kilku nieudanych transferach trafił do Legii Warszawa, co nadało rozpędu jego karierze. Już w swoim pierwszym sezonie 2006-2007 zdobył z klubem Mistrzostwo Polski. W sumie dla Legii rozegrał 125 meczów, zdobywając 21 bramek i 16 asyst. Na początku 2008 roku Przegląd Sportowy poinformował o trwających od kilku miesięcy rozmowach między Polskim Związkiem Piłki Nożnej a Kancelarią Prezydenta RP Lecha Kaczyńskiego w sprawie przyznania Rogerowi polskiego obywatelstwa. Prezydent Polski nadał mu ostatecznie obywatelstwo 17 kwietnia 2008 roku. W reprezentacji zadebiutował już miesiąc później w wygranym 1-0 meczu z Albanią. Na Euro 2008 rozegrał wszystkie mecze, jednak biało-czerwone Orły nie wyszły z grupy. W 25 występach dla Polski Roger Guerreiro zdobył 4 bramki i 4 asysty. W 2009 zmienił barwy klubowe, przenosząc się do AEK Ateny, z którą zdobył w 2011 roku Puchar Grecji. Ze względu na kryzys dwa sezony później AEK spadł z ligi, a Roger powrócił do Brazylii, gdzie grał już znacznie mniej. Karierę zakończył w 2017 roku. A. J. Slaughter to amerykański koszykarz urodzony 3 sierpnia 1987 w Shelbyville w Kentucky. Slaughter w latach 2006 do 2010 był zawodnikiem zespołu Western Kentucky Hilltoppers, a następnie zgłosił się do udziału w drafcie NBA, lecz nie został wybrany. Później trafił do Europy, gdzie reprezentował barwy włoskiego Pallacanestro Biella, belgijskiego Mons Hainaut i francuskich klubów Charlotte Basket i Elan Chalon. W 2014 zaczął ubiegać się o polskie obywatelstwo. Zainteresowanie jego naturalizacją wyrazili ówczesny trener Polski Mike Taylor oraz jej menadżer Marcin Widomski, którzy chcieli, aby w razie otrzymania przez Slaughtera polskiego obywatelstwa wystąpił w reprezentacji Polski podczas Mistrzostw Europy w koszykówce mężczyzn 2015. Ostatecznie w czerwcu tamtego roku Slaughter otrzymał polskie obywatelstwo i został powołany na Mistrzostwa Europy. Tym samym został siódmym amerykańskim koszykarzem w historii, któremu nadano polskie obywatelstwo. W lipcu tego samego roku trafił do greckiego Panathinaikosu, w którego barwach grał w rozgrywkach Euroligi oraz zdobył Puchar Grecji i wicemistrzostwo kraju. Od 18 czerwca 2024 reprezentuje barwy Casademont Zaragoza. Magomedmurad Gadżijew to rosyjski zapaśnik urodzony 15 lutego 1988 w Dagestanie w ZSRR. Od 2000 do 2012 reprezentował Rosję, zdobywając dla niej Mistrzostwo Świata Juniorów do 66 kg w Stambule oraz srebrny medal Mistrzostw Europy Seniorów w tej samej kategorii wagowej. We wrześniu 2014 roku Gadżijew otrzymał pozwolenie na reprezentowanie Polski po wcześniejszym otrzymaniu polskiego obywatelstwa, na które oczekiwał około roku od złożenia wniosku o jego przyznanie. Pod koniec tego miesiąca powrócił na arenę międzynarodową, reprezentując już Polskę i startując w kategorii wagowej do 70 kg. W 2015 zdobył srebrny medal Igrzysk Europejskich rozgrywanych w Baku. Rok później zdobył Mistrzostwo Europy Seniorów. W kwietniu 2016 roku zwyciężył w turnieju kwalifikacyjnym do letnich Igrzysk Olimpijskich 2016, startując w kategorii do 65 kg. W pobranej od niego w trakcie tych zawodów próbce wykryto jednak śladowe ilości meldonium, w związku z czym Międzynarodowa Federacja Zapaśnicza podjęła decyzję o pozbawieniu go kwalifikacji olimpijskiej. Polski Związek Zapaśniczy złożył jednak odwołanie od tej decyzji i na początku lipca 2016 roku przywrócono Gadżijewowi prawo startu w letnich Igrzyskach Olimpijskich w 2016 roku.
W Rio de Janeiro zajął 16. miejsce w kategorii do 65 kg. W 2017 zdobył srebrny, a w 2019 brązowy medal Mistrzostw Świata, aby finalnie w 2021 w Oslo zostać mistrzem świata. Ludovic Obraniak to polsko-francuski piłkarz urodzony 10 listopada 1984 w okolicach Metz. Juniorską karierę i początek seniorskiej spędził w FC Metz, grając na poziomie Ligue 1, gdzie w dorosłej drużynie rozegrał 99 meczów. Rozegrał kilka spotkań w młodzieżowej reprezentacji Francji, lecz ostatecznie wybrał grę dla Polski ze względu na to, że jego dziadek był Polakiem. W 2007 przeniósł się do Lille, z którym w sezonie 10-11 zdobył Mistrzostwo Francji i Puchar Francji. Po uzyskaniu obywatelstwa w 2009 roku zadebiutował w wygranym 2-0 meczu przeciwko Grecji, w którym zdobył obydwie bramki. W styczniu 2012 przeniósł się do Girondins Bordeaux, z którym zdobył Puchar Francji w 2013 roku. Został powołany na Euro 2012, występując we wszystkich trzech meczach grupowych, jednakże biało-czerwoni nie wyszli z grupy. 16 maja ze względu na konflikt z ówczesnym selekcjonerem reprezentacji Waldemarem Fornalikiem ogłosił zawieszenie kariery reprezentacyjnej, ponieważ uważał, że nie otrzymuje dostatecznego szacunku. Po objęciu kadry przez Adama Nawałkę zagrał w dwóch meczach, a jego ostatni występ w reprezentacji był zremisowany 1-1 mecz przeciwko Niemcom, rozegrany 13 maja 2014 roku. Później reprezentował bez większych sukcesów barwy niemieckiego Werderu Brema, Borussii Mönchengladbach, tureckiego Rizesporu, izraelskiego Maccabi Haifa i francuskiego Angers. Zakończył karierę w 2018 roku.